Witam Was bardzo serdecznie z naszego Centrum Szkoleniowego Conti Academy w Warszawie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować krótki instruktaż dotyczący urządzenia do wymiany płynu hamulcowego, ale też to urządzenie oprócz wymiany płynu hamulcowego oczywiście odpowietrza układ hamulcowy, a także tym urządzeniem możemy wymieniać i odpowietrzać układ hydrauliczny sprzęgieł. To jest urządzenie FB 5ev, jedno z tych mniejszych naszych urządzeń w ofercie, które się pojawiło w 2019 roku. To urządzenie pracuje z maksymalną, z beczką 5-litrową płynu. Co wchodzi w zakres dostawy takiego urządzenia? Jeżeli je kupicie u siebie, no to oczywiście ono przyjedzie do Was w kartonie i w kartonie znajduje się urządzenie, znajduje się instrukcja obsługi, z którą warto się zapoznać. Znajduje się także też korek redukcyjny do zbiorniczka wyrównawczego. Ten korek obsłuży nam około tam 80% aut z rynku europejskiego. Jak będziecie chcieli obsługiwać inne auta, czy macie takie u siebie w portfolio, w warsztacie innych marek koreańskich, azjatyckich, no to warto sobie dokupić do tego jeszcze u nas zestaw standard, taką walizeczkę, która Wam rozszerzy zakres obsługiwanych aut lub tą walizeczkę, która jest przeznaczona do aut azjatyckich. Też mamy taką, gdzie znajdują się 4 korki, które Wam obsługują no praktycznie 90% rynku azjatyckiego też, nie? Jeżeli chodzi o urządzenie, urządzenie jest zasilane w środku pompką elektryczną, która nam zasysa z beczki poprzez lance płyn hamulcowy, no i poprzez tutaj ten wąż podajemy go na zbiorniczek wyrównawczy w celu wymiany płynów hamulcowego. Na urządzeniu tutaj znajduje się włącznik główny, znajduje się także pokrętło służące do regulacji ciśnienia, znajduje się manometr pokazujący, jakie ciśnienie w tej chwili zadaliśmy i jakie jest utrzymywane. I znajduje się też taki króciec, który, uwaga, to jest ważna informacja, jest oczywiście tutaj oznakowany, że on nie służy do tego, żeby podłączyć jakieś tam powietrze sprężone. To jest króciec, który służy nam do odpowietrzania urządzenia. To odpowietrzanie przeprowadzamy przy pierwszym uruchomieniu, to zaraz pokażę, jak to się robi, ale to też urządzenie odpowietrzamy przy każdej zmianie beczki. Jeżeli będziemy zmieniać beczkę z nowym płynem, to również to odpowietrzenie trzeba tą procedurę przeprowadzić. Żeby tą procedurę przeprowadzić, jak to należy zrobić? No, wkładamy lancę do beczki i ten wąż podłączamy właśnie pod ten króciec tutaj. I teraz jak włączymy urządzenie, urządzenie sobie zbuduje ciśnienie około pół bara i będzie przez 15 sekund pracowało i potem się wyłączy i odpowietrzy nam układ tutaj zasilania w tym urządzeniu.
W tym momencie mamy odpowietrzony układ cały podający płyn z tego urządzenia i urządzenie jest prawie gotowe do pracy. Żeby dopełnić tą gotowość, no to musimy wstawić w tej chwili beczkę do urządzenia. Tu oczywiście włączamy, odpinamy króciec i instalujemy beczkę. Do zabezpieczenia beczki mamy w zestawie też taki uchwyt, który nie pozwoli nam na to, żeby beczka nam z tego urządzenia wypadła. W tym momencie mamy urządzenie gotowe, możemy podpinać do samochodu. Pokażemy Wam, jak to zrobić i o czym też pomyśleć podczas tej procedury wymiany. Urządzenie mamy przygotowane do pracy. Mamy również auto, w którym chcemy wymienić płyn hamulcowy. I co należy teraz zrobić w kolejności? No, najpierw trzeba ze zbiorniczka wyrównawczego odessać stary płyn. To urządzenie nie ma, jak w przypadku tych dużych urządzeń, odsysania starego płynu, jak przy FB30S czy SR, natomiast do odsysania używamy albo tego typu urządzenia gruszki lub strzykawki, no co tam macie u siebie w serwisie. Więc odsysamy cały płyn. Po co? No po to, żeby uzupełnić już zaraz zbiorniczek świeżym płynem, to jest jedna rzecz. Druga, że mamy też okazję do tego, żeby zajrzeć do tego zbiorniczka i zobaczyć, czy nie zostały tam jakieś resztki, może jakieś brudów i coś, to by to też usunąć, żeby nie przepychać tego przez układ, no bo tu mamy układ też już z ABS-em, w związku z tym, żeby nie pozapychać sit w elektrozaworach. Dobrze, płyn mamy odessany. Przy okazji Wam mogę też powiedzieć, bo w tego typu autach musimy używać płynu, jak są już oczywiście auta z układami SP i ABS, używacie płynów niskowiskozyjnych, czyli tego naszego SL6, ale tutaj mam też płyn, który Wam mogę pokazać. To jest płyn, który się w tym roku pojawił w ofercie. To jest płyn DOT 5.1. To jest płyn, który parametry ma identyczne jak płyn SL6, w związku z tym zamiennie możecie go używać. Różnica jest taka, że ten płyn ma dodawane środki, które powodują, że możemy go wymieniać co 3 lata, a nie co 2 lata, jak w przypadku SL6. To jest płyn, który też możecie od tego roku kupować u naszych dystrybutorów. Dobrze, to teraz musimy uzupełnić płyn w zbiorniczku wyrównawczym. No, używamy do tego typu pistolety, które między innymi są u nas w zestawie standard, tym rozszerzającym zestaw do wymiany płynu właśnie o dodatkowe korki i tam jest też również ten pistolet. W tym zestawie też znajduje się króciec do odpowietrzania hydraulicznych układów sprzęgieł, więc to jest bardzo fajny zestaw rozszerzający zakres też prac, nie, który możecie tym urządzeniem zrobić. Włączamy sobie urządzenie.
Ustawiamy sobie pokrętem ciśnienie na jakie chcemy. No, powiedzmy, że ustawimy tu 1 bar, blokujemy i w tym momencie będziemy podawali płyn. To urządzenie jest tak skonstruowane, że ono poda w tej chwili duży wydatek płynu przez około 12-14 sekund i się wyłączy. Nie? No już to właśnie czas jakby nam minął, więc musimy to urządzenie ponownie wyłączyć, włączyć jeszcze raz i może nam pracować już teraz w trybie ciągłym. Natomiast jeżeli będzie sytuacja taka, że będzie zbyt duży skok ciśnienia lub spadek, to urządzenie również odczyta jako powiedzmy brak płynu, więc ono wtedy może się wyłączyć. Dobra, uzupełniliśmy. Pamiętajcie jedną rzecz, przy tego typu pistoletach, żeby nie odpinać tego w ten sposób, tylko w ten sposób, dlatego że w pistolecie znajduje się jeszcze bardzo dużo płynu, więc jak go odepniecie odwrotnie, to po prostu będziemy mieli wszystko pokapane. A tak naddatek możemy sobie z pistoletu zlać do zbiorniczka. Spodnie czyste, buty czyste i warsztat przy okazji też. Dobra, to jest gotowe. No i teraz musimy jakiś korek redukcyjny założyć. Tak, w tym przypadku jest ta nasza tak zwana dwudziestka, która, tak jak mówiłem, obsługuje 80% rynku aut europejskich. I podłączamy sobie króciec tu i uruchamiamy urządzenie. Ono sobie teraz jeszcze dopełni, powiedzmy, resztki do tego zbiornika. Może być też taka sytuacja, że w tym momencie się jeszcze będzie wyłączy, natomiast potem już będziemy działać jakby na stałym ciśnieniu, nie? I stałym podawaniu. Urządzenie mamy przygotowane do pracy, jest uzupełniony stan płynu w zbiorniczku wyrównawczym i możemy przystąpić teraz do procedury wymiany płynu hamulcowego w tym aucie. Nie będziemy tutaj dzisiaj pokazywać Wam pełnej procedury wymiany płynu, ponieważ jest ona umieszczona w filmie naszym instruktażowym z urządzeniem FB30S, do którego zapraszamy Was, możecie sobie zajrzeć. Odnośnik będziecie mieli tutaj w prawym górnym rogu, więc tam ta procedura jest pokazana. Pokażę tylko teraz procedurę zakończenia pracy tego urządzenia po wymianie już czy po odpowietrzaniu układu hamulcowego. Przed odpięciem reduktora, czy naszego węża, musimy urządzenie najpierw wyłączyć i zredukować ciśnienie, które jest jeszcze w układzie. Nie kręcimy tu w tej chwili żadnym tym pokrętłem do redukcji, ciśnienie musi sobie samo zejść. W momencie, kiedy ciśnienie na manometrze pokaże nam, że jest 0, to znaczy, że nie ma ciśnienia już tutaj w wężu i możemy odpiąć reduktor od zbiorniczka.
Tak, mamy 0 i odpinamy nasz korek. I to cała praca z tym urządzeniem. Jeżeli chcecie, macie jakieś pytania, no to zapraszamy Was do korzystania z naszej infolinii technicznej. Numer również Wam się wyświetli tutaj na tym filmie. I do zobaczenia w następnych filmach.